Największy lowelas w drużynie? No, Alex. Największy spóźnialski w drużynie? No, Karl. Największa maruda? Alex. Największy kłamczuch? Lemur. Gdybym nie był piłkarzem, to byłbym piekarzem. Czego się boję? Brata. Co kocham? Mamę. U dziewczyny lubię? Nic. Najlepszy zawodnik, przeciwko któremu grałem? Kądziorowicki. Ulubiony potrawa? Buraki. W futbolu wkurza mnie moja lewa noga. Huragan to dla mnie jak moja druga mama.